Hej, dzisiaj gramy w Tekkena, Tekken Tag Tournament dwa. Dzisiaj jest też premiera tej gry. Ze mną jest Marcin dla odmiany.
Witam wszystkich użytkowników Gamezilli.
Marcin Tomaszewski, gdyby były jakieś...
Tak, to ten od tych zlamiałych takich różnego rodzaju newsów. To jestem ja.
Tak, gramy w Tekkena yy, dwiema postaciami. Nie jesteśmy w tę grę mistrzami, dlatego też jej nie będziemy recenzować.
Nie, my jesteśmy po prostu słabi.
<laughs>
To jest tak, że o, jakaś fajna pani.
Ale pokażemy wam, jak to mniej więcej wygląda i jak działa. Jak widzicie, postaci jest multum, jakoś ponad czterdzieści z tego co pamiętam z zapowiedzi. Wszystkie są właściwie od początku odblokowane, tak samo z, z poziomami, których jest pełno.
Powiedz o polskiej planszy, podobno miała być jakaś polska plansza.
Właśnie gdzieś słyszałem, czytałem, że jest jakaś polska plansza i to są wszystkie po podpisane. Polski nie ma, jest unknown, <laughs> także...
To prawdopodobnie któraś z tych dwóch, a raczej ta ciemniejsza, ta jaśniejsza wersja to jest taki ten, że taki kraj prosperity, tamten ciemniejszy to jest kraj w kryzysie, to jest Polska.
O, ja lubię Finlandię na przykład, nie wiem, czy ty lubisz Finlandię.
Nie byłem nigdy w Finlandii, ale wódka jest dobra.
Ja też nie byłem, ale lubię. <laughs>
Ale wódka jest dobra, tak. <laughs> A, <laughs> dobra, okej. Myślimy o tym samym. <laughs>
No damy random, żeby nie było, że stawiamy na Finlandię.
Hiszpanię też lubimy, bo ciepło.
Ja też nie byłem.
Ja też nie byłem, a nie wiem, jaką mają wódkę.
A gdzie jest Koso? Nie wiem, ale tam też jest ciepło.
Ekoso jest w... Jego wywieźli gdzieś, tylko nie, nie, nie kojarzę gdzie. Prawdopodobnie go wywieźli w ogóle gdzieś na drugi koniec świata.
Okej.
Ale umieszczał ostatnio zdjęcia, ponoć tam jest ciepło. Nie znam tej w ogóle bohaterki.
Ja znam tego po lewej, tego po prawej. Znaczy widziałem na trailerach bardzo fajne akcje tagowe między Kingiem i Mardokiem, tylko nie mam żadnego pojęcia, jak się je wykonuje. Ale <laughs> okej.
Znaczy, znaczy wszyscy, którzy oglądają teraz ten, będą oglądać w ogóle ten KwaGRAns, to niech się przygotują na to, że ja jestem strasznym lamerem.
A ja, um, a ja umiem grać Kingiem trochę.
On potrafi trochę Kingiem grać.
<laughs> I to byłoby na tyle naszego Tekkena.
O, patrzcie co robię, nie? Po prostu próba.
Dobra, i teraz ja robię wow, wow, puf, i to jest akcja tagowa.
I na mu... <laughs> I to przyjął na twarz. Nie, w ogóle ja dopiero niedawno się dowiedziałem, znaczy dzisiaj w zasadzie, bo to jest mój pierwszy kontakt. O, fajne to jest. To jest mój pierwszy kontakt.
Wiesz, że da się wyrywać takie rzeczy.
Nie, ja nie wiem. Ale chciałem powiedzieć tylko, że to jest mój pierwszy kontakt z, te, z Tekkenem, w sensie, jeżeli chodzi o...
<laughs> W ogóle w życiu?
Nie, w życiu to nie. Z, z Tekken Tag Tournament
Znaczy, no mój też, bo to dzisiaj przyszło, nie?
dwa. I dzisiaj się dowiedziałem, jak zmieniać bohaterów, więc wiecie, to jest tak, że ja teraz będę lamić jednym, jednym rzutem, ale jak mi się...
Jak ja się nauczę go blokować, to już jest po tobie. Ja ci zrobię Romero. Jak dasz się złapać.
To znaczy co? Dobra, dam ci się złapać.
Nie no, żartowałem, gramy. <laughs>
A, to jest tak, że jak przegram... O, ja, ja się mogłem też obić tak po twarzy.
No mogłeś.
Aha, dobra, czyli jak przegram jedną, jednym bohaterem, to mogę drugiego...
Tak, nawet jak drugi bohater ma opór życia, to musisz na czas po prostu zamienić ich.
Ha! Widziałeś? Widziałeś, co się stało, stary?
A myślisz, że ja tak nie umiem? Bo to jest taki cios specjalny, ja to rozkminiłem w komandach przed chwilą.
Ale...
Że jak robisz tak, ale musisz podejść.
Ale że jak?
No tak.
No i co?
I... Ale nie blokować.
Ale no dobra, idę, no. I co?
<laughs> A, coś innego się wcisnęło.
No dobra, no to zapodawaj tutaj łamania, nie?
<laughs>
Żeby tam się nie nudzili, że my tutaj tylko...
Nie, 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 dobra, gramy, bo takie ustawki nie mają sensu. Naj, najlepsze akcje wychodzą spontanicznie.
Ja, ja nie ten...
Ja tu ci juggla fajnego zaraz ten.
O, to było ładne. Ty mnie złapałeś w locie, tak?
A, a, a.
A? Dobra, no trochę, trochę dziaduję tą postacią, nie? Jest takie, że właśnie w tym momencie przegrywam to, to starcie. Tak, zdecydowanie tak.
Wiesz, że tego też się da wyrwać.
E, nie wiem, ale ja lubię na to patrzeć. <laughs> Nie mam zamiaru się z tego wyrywać. Nie, lubię Kinga, ale nie potrafię nim grać.
Okej. A ja dałem pauzę? Nie, już jest koniec.
Nie, koniec. To było bardzo szybkie.
A to chyba przegrany wybiera teraz postać, bo ja nie mogę sterować.
Aha, dobra. To charakter.
Ja grałem w Tekkena piątkę dużo z kolegą i zawsze było z taką szyder na koniec. Wybierz level.
Ja, ja ogólnie rzecz biorąc w, w Tekkena to najwięcej grałem na automatach i, i może w trzecią i w, trzy, i w trzecią część, a, a tak to zawsze był Mortal Kombat.
No niestety nie mamy tutaj żadnego sticka. Co, bo ja zauważyłem, że ja grałem w tagu, a się w ogóle nie przełączyłem ani razu <laughs> chyba.
No nie, no bo grałeś Kingiem, a to jest ogólnie rzecz biorąc oszustwo, nie?
Nie, dzisiaj ten, spróbuję Brianem trochę.
No, Brian to jest w ogóle postać O P, to ja już mówiłem, to się tak nie bierze.
No ale ja znam jakieś osiem ciosów Brianem.
Dobra, a gdzie tu jest ten bokser, jak on się tam nazywa?
A w ogóle dodam, że gramy na Xboxie, co widać po ikonkach na padzie, na telewizorze.
O, jest, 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 jest. Uwielbiam Steve'a.
A nigdy nie grałem w bijatykę na Xboxie w ogóle. I czuję się dziwnie.
To jest też mój pierwszy raz na Xboxie.
No, taka inicjacja dzisiaj.
Tak. Właśnie rozdziewiczamy. Xbox nas rozdziewicza. To jest niesamowite.
Jezu. Mam nadzieję, że moja dziewczyna tego nie będzie słuchać.
Nie, moja żona już jest przyzwyczajona.
W sumie dobrze o tobie świadczy, bo już jest żoną. <laughs> Już nie ma odwrotu. Wybierz poziom.
Oj, coś mi, coś mi dzwoni.
Wybierz poziom.
Yy, wybieram poziom. Gdzie dzisiaj pojedziemy? Do Japonii, do stolicy, w zasadzie do ojczyzny tego tej pięknej gry. Coś się dzieje, mam nadzieję.
Może byś wyłączył ten telefon.
Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Już dzwonią do mnie z Konami i z Namco, że tutaj nie ten.
A z, z Konami?
Wróć, pomyliłem się.
Przed wejściem do studia radiowego zawsze się wyłącza komóry, nie?
Wy nie wiecie, jak to studio wygląda i nawet dobrze.
No profesjonalne studio <laughs> nagraniowe, ściany wyciszone, za ścianą realizator czuwa.
Jest profesjonalnie. Gramy na takim dwunastocalowym ekranie. Tak. Gramy na takim dwunastym. Ej, znowu wziąłeś Kinga.
No ja nie umiem za bardzo... Dobra, czekaj, już.
O Jezu. No i wziąłeś Briana teraz, tak? I to tak...
No a ten twój to jest mniej przygięty niby?
Stary, ale mój nic nie potrafi, mój się tylko potrafi o tak robić w ten sposób.
No nic, nic.
Potrafi unikać.
Mm, bardzo nic.
O, chodź, tak. Spróbuj coś zrobić, no. A, spróbuj nie trafić, no, chodź. A, nie trafisz mnie. A, trafiłeś. <laughs> Nie, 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 o jest. Tak się nie gra, no. Jak bierzesz tylko O P postacie, no to tak to wygląda, no.
Stary, no to jest jak Steve Fox. Pamiętam jak pierwszy... Kiedy, gdzie, w której części on się pojawił pierwszy raz?
W czwórce. I ludzie strasznie narzekali na niego, że jest przegięty.
Kurde, jak on się pojawił pierwszy raz. Że co? No jest. <laughs> Znaczy był, ja nie wiem.
Ale nie, nie wiem, czy go nie osłabili potem.
Nie, już nie, nie mam, nie mam porównania, nie?
Ej, patrz, grałem Kingiem i mnie pobiłeś. Bo ja nie mogę mówić, jak gram w Tekkena.
Aha. Dobra, to Paweł będzie milczeć, ja będę...
Tak samo wczoraj Tomek mi zrobił w Fifie, że ja to cały czas mówiłem, a on mi strzelał gole.
Ja oglądałem to spotkanie.
No nie było źle, jeden zero.
Ty nie grasz w FIFA?
Ja grałem w Powsinie pierwszy raz ostatnio, tak bardziej.
Aha. Nie, zbi- ostatnio mój brat przyjechał do mnie, graliśmy w Mortal Kombat. <laughs> I niestety też mnie tłukł po prostu jak chciał. A ja się czułem taki biedny.
O, ty, o, o, ale...
A to widziałeś, widziałeś, widziałeś? A, się potrafi, co?
Kurczę, no naprawdę.
Tylko jeszcze kurde nie ten, nie umiem.
Co? Przegrałem.
No, w ogóle, ja w ogóle nie, nie ten, nie kumam żadnych, żadnych ciosów.
Koniec, robimy cięcie. To się wytnie.
Dobrze, on przegrał. Wybierz poziom, ale najpierw wybierz postać.
Ja gram tymi samymi, ty też.
Dlaczego?
Bo tak zarządziłem.
No, ej, no, no dobra, niech ci będzie, nie? Żądza rewanżu.
Dobra.
Taką koszulę chcę mieć.
Jeszcze wejdziemy na chwilę do opcji, bo znaczy ja też w pierwszego taga za bardzo nie grałem, szczerze powiedziawszy. Zatrzymałem się na trójce, a potem grałem w piątkę od razu.
Mm.
A jak wejdziemy do opcji do ciosów, to tutaj są takie ikonki, które nam sugerują, że na przykład o, tutaj jak jest ten, takie czerwone strzałeczki, że to jest taki cios sprzyjający tagowaniu. Ja go spróbuję wykonać na tobie teraz, nie?
Dobra, dajesz. No i?
Ach, to nie to. <laughs>
A, to będzie teraz taka akcja w stylu...
O to, że jak, że jak tak się w, w górę wyrzucę, o, i tutaj wbiega ten zawodnik i gdybym miał taki dobry refleks, jak ci, ci co grają na turniejach, to bym go w powietrzu mógł tam zżaglować jakoś.
No, daj. A, czy ja nie... Dobra, no i... i... Aha, ale to... Stary, gdybym ja grał...
Ale jestem zbyt dużym retardem, żeby to synchronizować.
Gdybym miał taki refleks jak ci, co grają...
Ręka, oko, nie?
Jak gdybym miał taki refleks jak ci, co grają na turniejach, to bym sobie życie inaczej ułożył. <laughs> Nie, kurde, grał tutaj z tobą w Tekkena, lamił po prostu. Aha, okej. Nie no, King jest przegięty. Jest. To jest w ogóle jakaś postać, nie wiem dla kogo, nie?
O.
No i co teraz będzie?
To jest Romero, to co chciałem ci zrobić pięć minut temu, ale mi nie wyszło.
A dlaczego Romero?
No tak ten cios się nazywa.
Ale po, to jest jakoś związane z tym Romerem?
Nie wiem, jaka jest etymologia tego ciosu, Marcinie, ale możemy poszukać w internecie, damy pauzę, zaraz zatrzymamy nagrywanie.
Może, wy, może, wy, może wymyślił to, wiesz, John Romero, to jest takie, wiesz, takie rzeczy się zdarzają. Chodź tu. Nie, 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 nie. Tak się nie, tak się nie bawimy, nie? Tak się nie bawimy. No i Brian, kolejny, kurde, no po prostu... Aha, dobra, spadaj.
Ej, nie po to tu wbiegłem, żebyś ty mnie łamał.
Tuż, lubię to. Właśnie nie będziesz miał dzieci po tym, o i po tym też, nie?
I co? I ci rower zrobiłem i było fajnie.
Przez chwilę było fajnie, nie? Teraz już trochę gorzej. O, o nie, to było ładne.
To lubię.
To było fajne. Ja lubię w ogóle takie...
Ja lubię ciosy z powietrza.
To, co bardzo mi się podoba w, w ogóle w serii Tekken, to jest to, że Że właśnie można zrobić tego typu efektowne akcje i pod tym względem... Nie, ja nie jestem...
Nie no, Tekken jest wyrąbisty, ogólnie to jest jedyna bijatyka, w jaką gram, jakieś mortale kiepskie i takie rzeczy.
Kurczę, nie lubię... No to sam jesteś kiepski, nie? Nie wchodzimy na ten temat. Sam jesteś kiepski.
Na temat Mortala czy na mój temat?
Nie, na temat Mortala. Mortal jest spoko, nie? Mortal jest spoko, tylko na przykład y, nigdy nie mogłem tak...
Dobra, znowu przegrałem tymczasem.
No tymczasem ja tutaj nawijam, ty tam słuchasz, starasz się odpowiadać i w rzeczywistości to wszystko jest przemyślane, nie?
Oj. Dobra.
O, Devil Jin. Dobra, to co my tutaj weźmiemy? Jak widzicie, jest bardzo dużo bohaterów. Nie wiem, czy to są...
I bardzo mało umiejętności.
I bardzo mało umiejętności po naszej stronie, ale nie wiem, czy to są, czy to są wszyscy bohaterowie.
<laughs>
O, Dragunov to...
Znaczy nie wszyscy, bo nie ma na przykład y, Armor Kinga. O, ich, ich ciosy wbrew pozorom się różniły trochę.
No fuck. A, to jest Tiger, to jest chyba jeden z nowych bohaterów.
To jest przebrany Eddie.
Nie.
Tak, już był w Tekkenie trzy już chyba.
Aha. No dobra, to jest ten przebrany...
Jak się dawało ten, startem się wybierało postać, czy czymś tam innym, to miał takie afro.
A nie, faktycznie.
No generalnie dwie nogi naciskasz i wygrałeś, nie?
No wiem.
<laughs> No.
<laughs> A myślisz, dlaczego go wziąłem? <laughs> Bo podoba mi się jego afro?
Dobra. Dobra, King ma przechwyty na nogi, z tego co pamiętam.
Ej, on tańczy disco. Ja też tak chcę. Dragunów. To w ogóle to jest taki ten...
On wygląda, jakby pił wódkę z Czech, słyszałeś o tym?
Troszkę tak.
<laughs>
Pewnie nie będzie widzieć swoich wrogów, nie? Devil Jin. On potrafi y, być jak Superman, puścić lasery z oczu. O, właśnie tak.
O tym mówisz?
No, cześć chłopaku. Zaraz zaczynamy tańczyć. A nie, nie. A, dobra. Aha, dobra, okej. No też, to, też cię lubię, nie, stary?
Aż... Też się tak potańczę trochę.
No nie, no co ty robisz? W ogóle chciałem powiedzieć tylko, że King wykonuje jakieś takie ruchy, no...
Łapię cię.
Nie do końca dobrze się kojarzące.
Jakie ruchy? Cios jak cios.
No wiesz, takie jakieś...
No nie wiem.
Jego, jego głowa ląduje w dziwnych partiach mojego ciała.
Ej, jak ty jesteś taki dokładny, to spójrz na mojego zawodnika, który strzela oczami i w ogóle.
Ale Devil Jin, no to ci, co grali w Tekkena, no to wiedzą, że z Devil Jinem jest jakiś taki problem ogólnie rzecz biorąc, że on wygląda jakby...
To jest chyba słabe, że jak robisz cios i ja wybiegam, to potem ci wbiegam tak naprawdę.
No właśnie czasami tak, dlatego chyba najle- nie jest zbyt dobrze przełączać w momencie, kiedy ktoś tam w,
Ale miałem już tak mało życia, że wiesz, to, to nie bardzo była moja decyzja.
A właśnie, od którego momentu...
Kurde.
O, świetnie. Od którego momentu zaczyna się ładowanie życia dla bohatera, który został zmieniony? Bo widzę, że tam chyba przez dłuższy czas nie, nic się w ogóle... O, ale fajnie.
No właśnie na to patrzyłem i dlatego przegrałem. <laughs>
Właśnie takiego ładnego koziołka wywinąłeś, nie?
No, no, myślę, że ten już mi się chyba nie chce za bardzo w to grać. <laughs>
To teraz będę grać...
Teraz wezmę dwóch Kingów. <laughs>
Tekken. To weź, zobaczymy, nie? Możesz jeszcze wziąć Ganjaka, nie?
Nie.
Tego też nie lubię.
A ja wziąłem solo chyba. Niechcący.
No to twój problem, nie?
Nie, czekaj.
No dobra.
Yy... Oj.
Jeszcze raz.
Okej. Ja się tutaj też włączam. Co my tu mamy?
Tag.
Mamy tag.
Guten Tag.
O.
Kim ja jeszcze kiedyś grałem w coś w ogóle?
Kim jeszcze grałem w tę grę?
Tym nie grałem, ale jest fajny. <laughs> Okay.
Kto, Bob?
A ty znowu wziąłeś sobie solo.
Nie, nie wziąłem solo. Na pewno nie wziąłem solo. No dobra, Leja, widzisz? Nie wziąłem solo.
Weź Leja i alter ego Leja. Postać Leja. A zakujesz mnie w kajdanki.
<laughs> No może nie na tym etapie znajomości, <laughs> Paweł, naprawdę. Nie, naprawdę, <laughs> to jest, wiesz, no to trzeba będzie wyciąć, nie?
Ale znasz ten cios.
O zakuwanie w kajdanki?
No.
Stary, ja...
A, a bardziej legendę o tym ciosie, czy nie?
Nie, nie znam legendy.
No za, za czasów Tekkena trzy była legenda, że da się Leję zakuć w kajdanki, nie? A potem druga, że da się wyciągnąć pistolet i strzelić.
No.
I ludzie gdzieś... Znaczy to jeszcze nie było for dyskusyjnych za bardzo, nie? To takie bardziej salonów gier, taka fama, wiesz, że w, w każdym mieście był człowiek, który zna cios, jak się zakuwa w kajdanki.
Tak chodziło od człowieka do człowieka, tak? Który potrafił kogoś zakuć w kajdanki, to był policjant.
I ja stałem jak ta pała w salonie gier i patrzyłem na tych ludzi, co tam grali.
I rzucał kolejne żetony i chciał zakuć im ich w kajdanki.
Nie, nie, ja, ja, ja patrzyłem po tych, po klawiszach, jak ludzie grają na automatach.
No dobra, ale komuś się to w ogóle udało, to była tylko legenda, tak?
No nie, no bo takiego ciosu nie ma.
No właśnie.
To jedna z wersji legend miejskich po prostu.
Nawet gry mają swoje miejskie legendy.
I się ten, i się uczyłem tych różnych łamań, patrząc na ten, bo to nie było w command listach w ogóle.
W ogóle no to fajnie by było na przykład jakby kiedyś ktoś podchwycił z twórców temat właśnie takiej miejskiej legendy i faktycznie umieścił w której części, części taki ukryty, ukryty cios.
A co ty myślałeś, jak ja o tych kajdankach zacząłem mówić? <laughs>
Nie wiem. Zasadniczo starałem się wygrać rundę. Sorry, nie słuchałem cię. Roz...
Tak, bo ja tu muszę być konferencjerem i organizatorem i człowiekiem technicznym.
Nie, powiedziałeś, że technicznie stoi za nami. Właśnie zdradzę.
Dobra, żartowałem.
No. Ludzie nie powinni wiedzieć, jak się tworzy telewizję.
A potem ludzie mówią, że słabo gram. <laughs> Dziwne.
Cześć. To jestem ja, Heihachi. O Jezus. Nie, ja straszny jestem po prostu. Jak ktoś mnie kiedyś spotka w sieci...
No ja cię spotykam codziennie.
Tak, ale w sieci, żeby pograć w Tekkena, to ja jestem po prostu...
Na szczęście tej gry my nie będziemy mieć.
Co?
Na szczęście tej gry nie będziemy mieć.
No nie. Ja jestem zasadniczo strasznie...
No you win. Mm, zasadniczo strasznie. Bo chciałem wygrać w innym stylu, chciałem ci perfekta zasadzić, nie? Zasadniczo strasznie.
Zasadniczo strasznie znowu wygrałem.
Jeszcze rewanż, ostatni rewanż.
Okej.
I teraz ja już nic nie mówię przez najbliższe sześćdziesiąt sekund, tylko bo zapominam się przełączać. Kurde.
Ale ty chcesz teraz znowu tymi samymi bohaterami będziemy grali?
Tak, ja chciałem Bobem cię zmiażdżyć.
No dobra. To jest ten duży pan.
Bo Bob jest magicznym dzieckiem McDonalda.
No chyba tak. Widać jak taki, kurde, rasowy Amerykanin.
Nie obrażaj Amerykanów, oni tak naprawdę nie wyglądają.
Nie w ogóle.
Wszyscy.
Wszyscy nie. Oj.
Mam takie jedno zdjęcie z E trzy, ale tego chyba tutaj w galerii wrzuciłem. Z, z hostessami.
Nie. A widziałem chyba je. Tak. Było coś takiego.
No to, to był protoplasta Boba.
O, przełączyłem się na coś złego. A nie, zginę. Ha! To jestem ja, Heihachi. It's me, Mario.
I drugi raz to samo, ale kapucha.
<laughs>
Aha, no.
To jest jeden z najgorszych kwadransów w historii Gamezilla.
<laughs> Ważne być samokrytycznym.
Nie no, aha, dobra. Okej. Dobra, i co teraz? I jak ja to mam zrobić?
A to nie wiem jak się nazywa, ale już tak w górę polecimy.
Polecimy w górę, tak?
No.
A, fajnie. O, jeszcze mogę się to zakończyć w ogóle jeszcze bardziej efektownie. Patrz, patrz, widzisz? Jestem, kurde, pijanym mistrzem, nie?
No i co, i tak wygrałeś. <laughs>
Widzisz, no jestem dobry, ja jestem zakamuflowanym lamerem. <laughs> Ja się dobrze, dobrze ukrywam swoje umiejętności. O, a ten to jest taki całkiem mobilny. <laughs>
Widzę, że odpowiedziałeś. Oj, oj.
Nie, no nic, po prostu nic nie kojarzę z ciosów poszczególnych postaci. Nic, kompletnie. Daje się rzucać jak workiem kartofli dosłownie, no.
I karuzela.
I karuzela. Z Madonnami. O nie, to było ładne.
O, to jest dobre. Ale to musi być w powietrzu, żeby mi to wyszło.
Ale znowu mówi, ale widzisz, ale to jest ten cios był potwierdzeniem tego, że King to nie jest do końca normalna postać, bo twoja głowa wylądowała naprawdę nie w tym miejscu chyba, co mężczyźni powinni się tam stykać, nie? To tak było.
Generalnie mężczyźni się nie powinni za bardzo stykać.
Generalnie mężczyźni nie powinni się stykać, nie? Tak sobie się umówmy. Ale jak już się mają stykać, to niech nie robią tego w grach, no.
Co to za cios w ogóle jest?
Uuu, a widziałeś to? Tam coś tam zatańczyłem, prawie jak na kurczę chińskich filmach. Aha, okej.
Co jeszcze tu masz do dodania?
Bob jest y, taki strasznie szybki. <laughs>
Bob jest niepozorny, nie? Bo jak, jak się...
Znaczy, słowo niepozorny nie pasuje do Boba.
<laughs> Znaczy... Taka cicha woda, że siedzi je pączki, nie? A nagle jak ci tu... O, o, o.
I tutaj, o ładnie, no to było takie...
A to wystarczy, że ja tylko jednym klawiszem to robię.
Patrz, widziałeś? <laughs>
Kurde.
Widziałeś to, nawet nie zauważyłeś, jak ciosy spadły ci po prostu na maskę, no nie, no przyjąłeś wszystko, nie?
Dobra. Ja myślę, że...
Myślę, że piętnaście minut minęło.
Że chyba już więcej nic nie jesteśmy w stanie też zaprezentować naszym poziomem.
Nie, no nie, tu byśmy musieli, musieli zaprosić jakichś zawodowych graczy w Tekkenie, tak.
Jakieś kompetentne osoby, a dziś jest piątek popołudnie.
Niestety tak.
<laughs> Jest deficyt kompetentnych ludzi.
Wybaczcie nam, naprawdę, wybaczcie.
Dobra, to byłoby na tyle szybkiego kwagransu, a recenzja będzie pewnie jakoś po weekendzie.
Gdzie tam już będą różne ciosy opisane i takie, ja tego nie rozumiem, nie? Że jak ktoś tam pisze P, B, jakiś ukośnik, dwukropek i no.
To będzie, wiecie, tam... Tak, tam będzie czarna magia dosłownie, nie?
Ale jak jesteście w temacie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. To by było na tyle.
My wracamy do gier przeglądarkowych. Do zobaczenia.
Cześć.